Mówiliśmy sobie już o tym, co zrobić, kiedy zgaśnie w nas wiara w Boga, kiedy w nas zgaśnie wiara w człowieka, a dziś powiemy sobie o tym, jak w nas gaśnie wiara w miłość. I wiecie, zwykle chyba, czy tak intuicyjnie nawet możemy sobie myśleć, że wiara w miłość gaśnie w nas wtedy, kiedy jest jakaś sytuacja traumatyczna. Nie kiedy ktoś mnie rozczaruje, ktoś mnie zdradzi. I wtedy tak intuicyjnie myślimy, że nam miłość zgaśnie. Ale chcę z wami dzisiaj zejść jeszcze głębiej. Mianowicie chcę w, z wami zejść do takiego poziomu, że, że obojętnie, czy ja się w, w życiu rozczaruję miłością, czy nie, to żeby moja wiara w miłość zwyczajnie nie zgasła. Obojętnie, czy się rozczaruję, czy się nie rozczaruję. Czy już się rozczarowałem, czy jeszcze nie. Bo chcę o takich, wiecie, powiedzieć trzech sterownikach miłości, które mamy gdzieś wgrane w nas i które nami sterują. Pierwsza rzecz. Kiedyś rozmawiam z takim młodym studentem, który, wiecie, tak rozpaczał bardzo, że jest sam. Nie, że no, kończą się studia, a on ciągle nic. Ciągle nic. Czuł się samotny. Czuł, że mu kogoś w życiu brakuje. I mówi mi, i mówi tak, słuchajcie, że przez tę samotność czuje się niekompletny. Przez tę samotność czuje się niekompletny. Że robi wszystko, żeby znaleźć drugą połówkę. Ym, kogoś, kto by sprawił, że jego życie w końcu ma sens. I to jest, słuchajcie, zdanie, które mnie zmroziło. To są zdania, które mnie zmroziły. No bo ym, czy to naprawdę jest tak, że nasze życie jest kompletne wtedy, kiedy mamy drugą osobę? Czy wtedy życie jest kompletne? Ym, czy to jest tak, że drugi, drugi człowiek tak w praktyce służy temu, żeby zatkać mnie jakoś, bo mam dziury w sobie, mam dziurę w swoim sercu i potrzebuję teraz drugiej osoby, żeby mi zatkała te dziury? Czy o to chodzi? Czy to jest miłość? Czy raczej egoizm? Bo przecież miłość wtedy polegałaby na tym, że ja potrzebuję drugiej osoby po to, żeby ona mnie jakoś uzupełniła. Tak? Bo ja jestem niekompletny. Skoro jestem niekompletny, nie jestem tożsamy, to potrzebuję drugiego, żeby mnie uzupełnił. I wtedy będę kompletny. Tylko że druga osoba będzie wtedy dla mnie narzędziem mojego poczucia tego, że jestem cały, że nic mi nie brakuje.
I myślę sobie, słuchajcie, że bo bez tego ja mam wrażenie ciągle, że jestem jakiś dziurawy, jakiś niedorobiony. I ludzie bardzo często i bardzo długo umieją trwać w takiej, myślę, szatańskiej iluzji. Szatańskiej iluzji, która mówi, że jesteś niekompletny, że, że czegoś ci brakuje, aby twoje życie miało sens, że kogoś ci brakuje, żeby twoje życie miało sens. Bo jeżeli jest tak, że ja wchodzę w związek, myśląc i budując wszystko na tym, że druga osoba ma mnie jakoś uzupełnić, to ja mam bardzo dużą wątpliwość, ile taki związek przetrwa. Mam dużą wątpliwość. Bo, bo może to nie jest tak, że sensem kochania jest to, że, żeby drugą osobę wykorzystać jako taki materiał do uszczelniania mojego serca. Może nie o to chodzi w miłości. Może nie po to się ludzie łączą w pary. Zobaczcie, kiedy Pan Jezus mówi o najważniejszym przykazaniu, to mówi o, o miłości Boga, bliźniego i, i siebie samego. I to jest, zobaczcie, bardzo ważne, bo to przykazanie mówi, yy, ja myślę, że, że mamy kochać Pana Boga całym sobą, tak? Żeby umysłem, wolą, sercem, duszą mamy kochać Pana Boga całym sobą. Ale uwaga, to przykazanie to nie jest, wiecie, taki jakiś nakaz, który Pan Bóg chce nam y, zrzucić na barki, tylko to przykazanie mówi o tym, w jaki sposób Pan Bóg pokochał nas. Czyli Pan Bóg pokochał ciebie całym swoim umysłem, całą swoją duszą, całą swoją mocą, całym swoim sercem. Pan Bóg ciebie pokochał wszystkim, czym jest. Wszystkim, czym jest. To nie jest tak, że Pan Bóg był jakoś niekompletny, dlatego ciebie stworzył, żebyś, żeby mógł ciebie kochać, żebyś ty kochał Jego, żeby dzięki temu Go jakoś uzupełnić. To nie o to chodzi. A może jest dokładnie odwrotnie. Może jest tak, że ty jesteś kompletny, że niczego tobie nie brakuje, aby twoje życie miało sens. Może skoro jesteś kompletny, to może właśnie dlatego jesteś powołany do miłości. Nie żeby uzupełnić swoje braki, tylko jesteś kompletny, masz wszystko, zatem możesz kochać. Zatem jesteś zdolny do kochania, jesteś zdolny do miłości, bo niczego ci nie brakuje. Do miłowania całym sobą.
Yy, Więc zobaczcie, jakby podstawą jest to, że Pan Bóg kocha ciebie całym swoim sercem, całą duszą, całym swoim umysłem. Niczego tobie nie brakuje. A skoro tak, skoro niczego tobie nie brakuje, zatem możesz kochać. Bo wtedy, skoro niczego tobie nie brakuje, to drugiej osoby nie będziesz używać jako materiału do uszczelniania swojego serca. Ale będziesz drugią osob- drugiej osobie oddawać siebie samego, bo to jest największe dobro, które masz. I to jest druga rzecz. Kiedyś prowadziłem, wiecie, sporo takich kursów przedmałżeńskich i tam miałem taki set, który mówił o tym, o co chodzi w tej przysiędze małżeńskiej. Pamiętacie, tam jest kilka rzeczy się mówi, nie? Ja ci ślubuję miłość, wierność, uczciwość małżeńską. Tam nie ma tego słowa. <laughs> On powiedział, że cię nie dopuszczę aż do śmierci. Nie, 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 tam nie ma. To jest inaczej, że cię nie opuszczę. To jest jednak różnica. <laughs> Mała, ale jednak. <laughs> Trzeba zweryfikować, co on ślubował, nie? Słuchajcie, kluczowe jest jakby, żebyśmy zrozumieli to pierwsze słowo. Ja ci ślubuję miłość. Bo co to znaczy, że ja ci ślubuję miłość? Tak w praktyce. I myślę sobie, że taki sterownik, który mamy wgrany bardzo często, to jest taki, żeśmy utożsamili miłość z uczuciem. Czyli obrazowo mówiąc, ślubuję tobie, że jak tylko będę na ciebie patrzeć, będę miał motylki w brzuchu. Czyli mam w sobie uczucie. Tak, miłość rozumiana jako uczucie. Istnieje coś takiego, bardzo przyjemne. Tylko że czy o to chodzi, że my sobie ślubujemy przed ołtarzem, że będziemy mieć motylki w brzuchu? No zasadniczo one raz są, raz ich nie ma. Uczucie jest albo go nie ma. My nie mamy nad nim władzy. Ale myślę sobie, słuchajcie, że daliśmy sobie w pewnym momencie wmówić, że w miłości chrześcijańskiej właśnie o to chodzi. Żeby czuć. Więc kiedy mówimy, że Bóg jest miłością, tak jakbyśmy rozumieli, że Bóg jest uczuciem, a uczucie jest Bogiem. A czy to naprawdę o to chodzi? Jedno z największych kłamstw to jest właśnie to, właśnie to, że, że uczucie jest Bogiem. Bo kiedy Bóg mówi, że jest miłością, to nie oznacza, że jest uczuciem. Miłość chrześcijańska to jest caritas. Caritas to jest służba.
To jest służba. Pamiętacie? Pan Jezus mówi, moim pokarmem jest pełnić wolę Ojca. Nie przyszedłem, żeby mi służono, lecz aby, aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. On przyszedł, żeby kochać, przyszedł, żeby służyć. Zatem służenie jest sensem Jego misji. Służenie jest sensem misji Jezusa. Służenie. Zatem miłość jest służbą. Jeżeli Bóg jest miłością, to Bóg jest służbą. Bóg jest służbą. Służbą, ale to nie jest coś, co, co Jemu jakoś uwłacza, co go deprecjonuje, co sprawia, że jest niżej względem tego, komu służy. Bo Chrystus nie jest niżej człowieka. Jest równy nam. I dalej zobaczcie, że skoro mamy się wzajemnie kochać, skoro małżonkowie przed ołtarzem sobie ślubują, że będą się wzajemnie kochać, ślubują sobie miłość, więc ślubują, że sobie wzajemnie będą służyć. Będą sobie wzajemnie służyć. I to, uwaga, nie jest deprecjonujące. To nie jest uwłaczające komukolwiek, bo jest to naśladowanie Jezusa Chrystusa. Bo On właśnie przyszedł, żeby służyć. Więc w ten sposób małżonkowie naśladują Jezusa. I to jest też, zobaczcie, ważne, że moja służba właśnie polega na tym, że siebie samego drugiej osobie oddaję. Oddaję siebie. Dlaczego? Bo nie mam nic lepszego do oddania. Bo to jest mój największy skarb. Ja sam jestem swoim największym skarbem. Bo jestem kompletny. Niczego mi nie brakuje. Mam wszystko. A skoro jestem swoim największym darem, skoro jestem moim największym skarbem, to daję Tobie to, co jest we mnie najlepsze, czyli siebie samego. Nie to, co zrobiłem, nie to, jak się wykazałem, ale wszystko, czym jestem. Daję to Tobie. I to jest właśnie służba. I to jest właśnie to, kiedy sobie ślubują miłość. To jest właśnie to, jak Bóg służy człowiekowi, oddaje siebie samego całe, ca, siebie całego człowiekowi. I ostatnia rzecz, bo zobaczcie, kiedyś, <laughs> kiedyś było spotkanie u nas charyzmatyczne. Wiecie, modlitwa, nie? Tak się modlimy, modlimy, śpiew. I z tyłu gdzieś przy wejściu jakiś taki rumor powstał, nie? Wiecie, było bardzo dużo ludzi, mała kaplica.
I tak widzę kątem oka, że wszedł gość napruty. Nie, po prostu pijany. I wiecie, tak się zataczał, nie, coś tam bełkotał. A obok niego, obok wejścia stał taki Marek. I ten tak pijany, tak się do Marka gdzieś tam odezwał. I Marek co zrobił? Zanurkował do kieszeni, portfel, pyk, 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 pieniążki, proszę bardzo. Nie? Po spotkaniu podchodzę do Marka i mówię, słuchaj, to chyba nie było dobre, co? <laughs> No dawać alkoholikowi pieniądze? Przecież to nie jest, to nie o to chodzi. A on na to, no przecież Pan Jezus kazał kochać wszystkich. Pan Jezus kazał kochać wszystkich. Ale dalej sobie pomyślałem wtedy, i to jest, słuchajcie, trzeci sterownik, który możemy mieć. Mianowicie możemy mieć trzeci sterownik, myśląc, że mamy kochać głupio. Że mamy kochać głupio. Że nasza miłość ma być nierozsądna. Albo inaczej, że w naszej wierze jest jakiś wielki konflikt między sercem a rozumem, między rozumem a sercem. I oczywiście mamy różne takie przeświadczenia, nie? Nawet się różnych kaznodziejów słyszy, którzy mówią, nie ufaj rozumowi, ufaj swojemu sercu. I inni mówią dokładnie odwrotnie, nie ufaj swojemu sercu, tylko rozum. Oświecony wiarą, ale tylko rozum. Nie? Tylko że w Piśmie Świętym mamy, słuchajcie, dwa piękne hymny. Jeden z nich na pewno znacie. Myślę, że drugi jest trochę mniej znany. Ale lecą tak, króciutko. Gdybym miał dar prorokowania, znał wszystkie tajemnice, posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. A drugi hymn? Mądrość bowiem jest ruchliwsza od wszelkiego ruchu i przez wszystko przechodzi i przenika dzięki swej czystości. Jest bowiem tchnieniem mocy Bożej, przeczystym wypływem chwały Wszechmocnego. Dlatego nic skażonego do niej nie, nie przylgnie. To jest Księga Mądrości. Bo nie jesteśmy powołani, żeby kochać głupio. Jesteśmy powołani, żeby kochać mądrze. Nie jesteśmy powołani, żeby nasza mądrość była bez miłości. Jesteśmy powołani, by mieć miłość, która jest mądra, która jest roztropna, która jest miłosierna. Zobaczcie, serce i rozum muszą współgrać. Muszą współgrać. Serce wyrywa się do służenia. Wyrywa się, żeby służyć. To mówi serce, a co rozum? A rozum będzie tym sercem kierować, żeby człowiek wiedział, jak ma to zrobić.
Serce daje energię, rozum mówi jak. Więc musi być współpraca jednego z drugim. Musi być współpraca jednego z drugim. Ym, dlatego dawanie pieniędzy alkoholikowi nie jest żadną miłością chrześcijańską. To nie jest żadna miłość chrześcijańska. Jeżeli chcesz mu coś dać, to daj mu swoją przyjaźń. A dasz największy skarb. Daj mu swoją przyjaźń. Oczywiście jest to dużo trudniejsze niż dać pieniądze. Ale kto mówił, że będzie lekko? Zobaczcie, co rozpala naszą prawdziwą miłość. Wtedy, kiedy ona jest jakoś zgaszona, co nas rozpala? To, że jesteś kompletny, niczego tobie nie brakuje. Jesteś kochany przez Pana Boga. A skoro jesteś tak wielką wartością, to jesteś powołany, żeby oddać swoje życie, czyli żeby kochać, żeby służyć. To nie jest tylko uczucie, to jest służba drugiemu człowiekowi. Ta twoja miłość nie powinna być chaotyczna. Ona powinna być rozumna, bo właśnie dlatego może sprawić i właśnie to może sprawić, że ten świat będzie coraz bardziej Boży.